Na całym świecie jest wiele polskich grobów i wiele polskich krzyży. Zostało przelanych wiele polskiej krwi. Dość przelewania polskiej krwi na obcej ziemi. Tylko polski interes narodowy. To nie jest nasza wojna.
I teraz ktoś zapyta, no i co, Olszański, co proponujesz? No cóż, jedna rzecz. Żadnej wojny na naszym terenie. Przysięgałem, że na swoim nawet najmniejszym odcinku będę realizował to polecenie. I nigdy do żadnej wojny w cudzym interesie. Teraz niech się Amerykanie biją z Rosjanami u siebie, nad Potomakiem na przykład, albo pod Waszyngtonem. A dlaczego nie? Bo to będzie bardzo dziwna wojna. My będziemy ginąć, ale żadna bomba na Moskwę, na Petersburg, na Waszyngton, na Boston nie upadnie. Ja mam 60 parę lat, już się nażyłem. Mogę umrzeć. Ale wy, koledzy i koleżanki, życie przed wami. 10 lat waszego życia już będziecie innymi ludźmi. Nie dajcie się wepchnąć do wojny. Nie dajcie się wepchnąć do wojny. Specjalizują się w fałszywej fladze Amerykanie. Ona im służy do wywoływania konfliktów. Pierwsza fałszywa flaga to był 909 rok, kiedy wybuchła wojna z Meksykiem. Amerykanie zatopili własny krążownik. Druga fałszywa flaga, puszczenie statku pasażerskiego na pola ubotów, żeby wepchnąć Amerykę do I wojny światowej. Trzecia fałszywa flaga, Pearl Harbor. Oglądaliście filmy. Dokładnie wiadomo, że Japończycy mieli zaatakować tego dnia, o tej godzinie. I cóż robią władze amerykańskie? Wyprowadzają z portów lotniskowce i poświęcają 5000 marynarzy i swoje statki, bo potrzebna była im ta wojna. Teraz też tak jest.
Trzeba pomóc sąsiadom, którzy przyjeżdżają tutaj, którzy uciekają, niby uciekają od wojny czy od jakichś tam działań wojennych. Ale nie kosztem naszym, nie kosztem Polaków. W tej chwili to już w czasie trwania tej pandemii 2 lata zmarło kilkaset tysięcy osób, Polaków, dlatego że zabrakło opieki lekarskiej. Bo lekarze nie przyjmowali, szpitale nie przyjmowały, chyba że do jakiegoś tam ubzduranego miejsca, w którym niby covidowcy leżą, czy tam, nie wiem, leczą się i tak dalej. Wiemy, co to się działo w ciągu tych 2 lat. Nagle prezydent Putin w ciągu jednego dnia zlikwidował COVID. Już COVID nie istnieje. No przecież tam przyjeżdżają bez masek, bez szczepień, bez żadnych jakichś tam PCR, jakieś nie PCR.